Matura w pięć minut dla kandydatów na kierunek Mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura dwa tysiące piętnaście, matematyka rozszerzona, zadanie numer czternaście. Podstawą ostrosłupa A B C D S jest kwadrat A B C D. Krawędź boczna S D jest wysokością ostrosłupa, a jej długość jest dwa razy większa od długości krawędzi podstawy. Oblicz sinus kąta między ścianami bocznymi A B S i C B S tego ostrosłupa. Rozpocznijmy od dobrego, wyraźnego rysunku. Nasz ostrosłup ma podstawę w kształcie kwadratu. Krawędź S D, która jest wysokością ostrosłupa, jest prostopadła do podstawy. Na rysunku zaznaczyłem dwa kąty proste między wysokością i krawędziami podstawy. Wysokość jest dwukrotnie dłuższa od krawędzi podstawy. Oznaczmy długość krawędzi podstawy małą literą A. Wysokość ostrosłupa ma wtedy długość dwa a. Zauważmy jeszcze, że ze względu na konstrukcję ostrosłupa mamy dwie pary podobnych ścian bocznych. Trójkąt A D S ma takie same długości boków jak trójkąt C D S. Podobnie jednakowe wymiary mają trójkąty A B S i B C S. Ponadto wszystkie cztery ściany boczne są trójkątami prostokątnymi. Dwie z nich są prostopadłe do podstawy, a dwie pozostałe są nachylone do podstawy pod pewnym kątem. Ta obserwacja będzie nam później bardzo potrzebna. W treści zadania jest mowa o kącie między ścianami bocznymi ostrosłupa. Spójrzmy na to najpierw nieco bardziej ogólnie. Chodzi tutaj o kąt między dwiema przecinającymi się płaszczyznami. Jeżeli dwie płaszczyzny nie są równoległe, to ich częścią wspólną jest linia prosta, zwana krawędzią przecięcia. Na krawędzi przecięcia wybieramy dowolny punkt i prowadzimy przez niego dwie linie proste, jedną na pierwszej płaszczyźnie, drugą na drugiej. Kąt między tymi liniami prostymi to równocześnie kąt między płaszczyznami. Na rysunku oznaczyłem ten kąt grecką literą alfa. Tak na marginesie, między liniami prostymi, które się przecinają, istnieją dwa kąty, których suma daje zawsze sto osiemdziesiąt stopni. Ten drugi kąt oznaczyłem na rysunku jako beta. Kiedy jednak wrócimy do ostrosłupa wspomnianego w treści zadania, to stanie się jasne, o który kąt chodzi.
Zwróćmy jeszcze uwagę, że te dwie proste, wrysowane w płaszczyzny, można ustawić w dowolnym miejscu, byle tylko przecinały się w jednym punkcie na krawędzi przecięcia płaszczyzn. Wracamy teraz do naszego ostrosłupa. Szukamy w nim kąta między ścianami A B S i B C S. Żeby go pokazać, najlepiej wrysować odcinki linii prostych tak, aby ich końce znalazły się w wierzchołkach podstawy, to znaczy w punktach A oraz C. Punkt wspólny odcinków znajduje się na krawędzi ścian bocznych. Oznaczymy go wielką literą E. Można uznać, że kąt między ścianami zawiera się w objętości bryły, czyli w środku bryły. Na rysunku oznaczyłem ten kąt jako alfa. Kąt alfa to kąt przy wierzchołku trójkąta równoramiennego A C E. Skąd wiadomo, że trójkąt A C E jest równoramienny? Ano stąd, że wcześniej zauważyliśmy, iż ostrosłup ma dwie pary ścian bocznych o jednakowych wymiarach. Ponieważ ściany boczne A B S i B C S mają jednakowe wymiary, to odcinki A E oraz C E muszą mieć jednakową długość. Zauważmy jeszcze, że odcinek C E, który wrysowaliśmy w ścianę boczną B C S, jest prostopadły do odcinka B S. Oznacza to, że odcinek C E jest wysokością trójkąta, który tworzy ścianę boczną. Przejdźmy teraz wreszcie do obliczenia sinusa kąta alfa. Sinus kąta alfa można wyrazić za pomocą sinusa i kosinusa połowy tego kąta. W tablicach matematycznych znajduje się zależność dla funkcji trygonometrycznych podwojonego kąta. Zgodnie z tą zależnością sinus alfa jest równy dwa razy sinus jedna druga alfa razy kosinus jedna druga alfa. Wartości funkcji sinus i kosinus dla kąta jedna druga alfa można obliczyć, jeżeli weźmiemy pod uwagę trójkąt prostokątny, który jest połową trójkąta równoramiennego A C E. Zanim rozpiszemy odpowiednie równania, wprowadźmy kilka nowych oznaczeń, żeby uprościć zapis. Już wcześniej oznaczyliśmy długość podstawy ostrosłupa małą literą A, natomiast długość w wysokości ostrosłupa jako dwa razy A. Oznaczmy długość krawędzi B S jako B, a długość krawędzi C S jako C. Długości ramion kąta alfa, czyli odcinki A E oraz C E, oznaczmy literą D.
Wreszcie długość połowy podstawy trójkąta równoramiennego oznaczmy literą E, a wysokość tego trójkąta literą H. Możemy teraz zapomnieć o oznaczeniach wierzchołków ostrosłupa i pozostałych punktów. Po zmianie oznaczeń wzory dla funkcji trygonometrycznych będą miały stosunkowo prosty zapis. Sinus i cosinus kąta jedna druga alfa można wyrazić jako E dzielone przez D oraz H dzielone przez D. Na tym etapie rozwiązania wiemy, że trzeba obliczyć długości odcinków D, E oraz H. Najpierw jednak trzeba obliczyć długości odcinków B i C. Zacznijmy od odcinka B. W ostrosłupie mamy trójkąt prostokątny utworzony z następujących odcinków: wysokości ostrosłupa, przekątnej podstawy i krawędzi o długości B. Ponieważ podstawa ostrosłupa jest kwadratem, to jej przekątna ma długość a pierwiastków z dwa. Twierdzenie Pitagorasa dla trójkąta ma postać dwa a do kwadratu plus a pierwiastków z dwa do kwadratu równe b kwadrat. Długość b jest w takim razie równa a pierwiastków z sześć. Innym trójkątem prostokątnym jest ściana boczna ostrosłupa. Chodzi o figurę, której krawędziami jest wysokość ostrosłupa, krawędź podstawy i bok C. Twierdzenie Pitagorasa dla tego trójkąta zapisujemy jako a kwadrat plus dwa a do kwadratu równe c kwadrat. Po przekształceniach otrzymamy, że c jest równe a pierwiastków z pięć. Rozpatrujemy teraz kolejną ścianę boczną ostrosłupa, tym razem ścianę o bokach A, B i C. To jest również trójkąt prostokątny. Pole powierzchni tego trójkąta można zapisać na dwa sposoby. Pierwszy wzór to jedna druga A razy C, gdzie A jest długością podstawy, a C wysokością. Drugi wzór to jedna druga B razy D, gdzie B jest długością podstawy, a D wysokością. Obydwa wzory muszą oczywiście dawać tę samą wartość pola powierzchni. Jeżeli zatem porównamy te wzory, to dostaniemy równanie A razy C równe B razy D. Można stąd obliczyć D jako A razy C dzielone przez B.
Pod B oraz C można podstawić wyrażenia obliczone wcześniej, które zawierają długość krawędzi podstawy A. Otrzymujemy, że D jest równe A pierwiastków z pięć szóstych. Formalnie powinniśmy usunąć pierwiastek z mianownika w tym wyrażeniu, ale ponieważ to nie jest ostateczny wynik, to zostawmy go w obecnej postaci. Przechodzimy teraz do trójkąta równoramiennego oznaczonego na rysunku zielonym kolorem. Podstawa tego trójkąta jest równocześnie przekątną podstawy ostrosłupa, czyli przekątną kwadratu. Długość przekątnej kwadratu to długość boku kwadratu razy pierwiastek z dwa. Możemy w takim razie zapisać, że dwa e jest równe a pierwiastków z dwa, czyli inaczej długość e wynosi a pierwiastków z dwa dzielone przez dwa. Na tym etapie znamy już długości odcinków E oraz D, które są potrzebne do obliczenia funkcji trygonometrycznych kąta alfa. Pozostała nam do obliczenia długość h wysokości trójkąta. Jeszcze raz korzystamy z twierdzenia Pitagorasa, tym razem zapisanego dla małego trójkąta prostokątnego, który stanowi połowę trójkąta równoramiennego. Dostajemy równanie e kwadrat plus h kwadrat jest równe d kwadrat. Przekształcamy to równanie tak, aby wyznaczyć h. Następnie podstawiamy obliczone wcześniej wyrażenia pod e oraz d. Otrzymujemy, że h kwadrat jest równe jedna trzecia a kwadrat, czyli że h jest równe a pierwiastków z trzech przez trzy. Mamy więc już długości wszystkich boków potrzebnych do obliczenia funkcji trygonometrycznych. Te długości są wyrażone za pomocą długości a krawędzi podstawy ostrosłupa. Wracamy więc do zapisanych wcześniej wyrażeń na sinus i cosinus kąta jedna druga alfa. Podstawiamy długości boków i upraszczamy zapis. Sinus alfa przez dwa jest równy pierwiastek z dwanaście dzielony przez dwa pierwiastki z pięć, natomiast cosinus alfa przez dwa wynosi pierwiastek z osiemnaście dzielone przez trzy pierwiastki z pięć. Zostawmy pierwiastki z pięć w mianownikach tych wyrażeń, ponieważ teraz i tak musimy je podstawić do wzoru na sinus kąta alfa. Zauważmy jeszcze, że przy obliczeniach sinusa i kosinusa kąta jedna druga alfa pozbyliśmy się długości a i mamy już konkretne liczby. Po podstawieniu sinus kąta alfa wynosi ostatecznie dwa pierwiastki z sześć dzielone przez pięć. To jest rozwiązanie zadania.
Ta wartość wynosi w przybliżeniu dziewięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt osiem dziesięciotysięcznych i odpowiada kątowi alfa o wartości siedemdziesiąt osiem i czterdzieści sześć dziesiątych stopnia. Pod takim kątem są ustawione ściany boczne ostrosłupa wspomniane w treści zadania.